Cześć morszczaki, dawno się nie widzieliśmy i nie słyszeliśmy. Ponad 2 lata. Krążą teorie, że już mamy wygaszone zbiorniki, że nie istniejemy albo że coś się popsuło, no to stwierdziłem, że warto by zrobić jakiś update. Słuchajcie, to tak, ostatni film, gdzie mogliście zobaczyć nas, albo nawet mnie, już nie do końca pamiętam, to jest sytuacja sprzed 2 lat, kiedy wyjechaliśmy na wakacje i nawet zapraszaliśmy Was wtedy nad jezioro Wdzydze. No trochę się pozmieniało od tego czasu, wiele rzeczy życiowych, prywatnych, zawodowych. To tak, stwierdziłem, że może zrobię taki film, żeby opowiedzieć historię, co się wydarzyło, co i jak. Staram się powoli wrócić do nagrywania, żebyście mogli zobaczyć, jak to gdzieś tam u nas wygląda, chociaż to niestety łatwe nie jest. No ale do rzeczy, słuchajcie, więc kiedy wróciliśmy z wakacji, już w trakcie pobytu rozmawialiśmy, jak to będzie wyglądało, co się wydarzy i tak dalej, i tak dalej. To jest taka standardowa sprawa, która dopada chyba wielu ludzi, niekoniecznie związanych z akwarystyką, ale jeśli połączymy brak czasu, za dużo pracy, kiedy w zasadzie wychodzicie do domu późną, w zasadzie to wcześnie rano, ale jeszcze późną nocą i wracacie bardzo późno, kiedy się przestaje gdzieś tam rozkminiać różnicę między dniem a nocą, a wracacie, macie do tego jeszcze psa, gryzonie, parę zwierzaków, macie 3 akwaria, to w którymś momencie trochę mnie to przerosło i stwierdziłem, że trzeba coś zmienić. Nie dawałem sobie ze wszystkim czasowo rady, więc wiedziałem, że jeśli to tak pozostanie, to to zaniedbam. No więc tak, trzeba było coś zlikwidować. Mając 3 akwaria, była rozkmina, co zostawić, a co nie. No i decyzja tak naprawdę nie była trudna, bo trzeba było zlikwidować coś, co jest najbardziej pracochłonne i trudne, to się może najłatwiej popsuć, więc <laughs> zdecydowaliśmy, że moją kostkę, tam było około 90 litrów, żeby zlikwidować i tak się też stało. Zostawiliśmy sobie kostkę nanofawka, tam było 36 litrów i Aqua Duo około 409 litrów z krewetkarium i z ukwiałami mojego syna Adriana. Te akwaria w zasadzie one same się kręciły, raz na jakiś czas podmiana, trochę żarcia, trochę jakiegoś serwisu, ale to było mało newralgiczne, nie trzeba było specjalnie niczego pilnować, ani parametrów, bo to wszystko rosło w oczach, algi wapienne i tak dalej, i tak dalej. No u mnie jednak to wymagało gdzieś tam pracy i wysiłku.
Stało się tak, że jedno z Was, no jestem, może subskrypcji wiele nie ma, chociaż wydaje mi się też ciekawa sprawa, słuchajcie, że od momentu jak przestałem nagrywać, to <laughs> dużo więcej tych subskrypcji przeżyło, znaczy pojawiło się dodatkowo. Także w jakimś stopniu wiem, że wiele osób ogląda i jakoś stara się czerpać z tego, co myśmy robili, jeśli chodzi o małe zbiorniki, małe akwaria. No i jedno z Was, taki chłopak, znaczy pisałem i piszę z wieloma osobami, ale ten chłopak gdzieś tam podpytywał, czy ja bym gdzieś w którymś momencie nie chciał sprzedać. No i to tak było trochę przyjemne z pożytecznym, więc dogadaliśmy się. Nie sprzedałem mu całego swojego zestawu, ponieważ została lampa AI Prime, dolewka, no i może ewentualnie parę pierdół, ale w każdym razie poszło szkło, skała, piasek, życie. No i w zasadzie tak to wyglądało. A, no i skimmer też, bo to tak było, jeszcze skimmer, także większość rzeczy gdzieś tam no, pozbyliśmy się. Przestaliśmy nagrywać filmy, ale nie dlatego, że jak to gdzieś tam są pewne takie komentarze niektórych, takie ironiczne niektórych akwarystów, że pewnie coś się popsuło, zdupiło i w ogóle umarło. No nie do końca tak jest, po prostu no to, że się filmów nie nagrywa, to znaczy, że to wcale nie znaczy, że jakby hobby się kończy albo coś nie sprawia przyjemności, ale no znaleźć czas na nagrywanie tej przyjemności był dość problemowy. Teraz postaram się to trochę zmienić. Słuchajcie, koncepcja wygląda tak, że to tak, jeśli chodzi o akwarystyczne zmiany, to tak to mniej więcej wyglądało. Wiedzieliśmy też, i to w jednym, czy nawet w paru filmach wspominaliśmy Wam, że no staramy się gdzieś tam zmienić miejsce zamieszkania, przeprowadzić się. Wszystkie nasze decyzje, które gdzieś tam planujemy, one nie zawsze do końca wychodzą technicznie, kiedy jest super jakaś analiza, jest przemyślenie, ale no spontaninie wychodzi wszystko. No i przydarzyło się taka sytuacja, że we wrześniu dowiedzieliśmy się, że jest taka opcja, żeby przeprowadzić się z końcu z bloków. No i pojawił się temat i klimat domkowy. Wykorzystaliśmy naszą szansę. No i mówimy, no tak, to jest na zasadzie takiej take it or leave it. Take it or leave it, że bierzesz albo po bombkach. No i myśmy, powiedzmy, że zdecydowali się na tak. Co jest ciekawe, że zamiast przejmować się sytuacją związaną z dopinaniem dokumentów, takich rzeczy, pierwsza moja gdzieś tam rozkmina była na ten temat, kurde, ale jak to z tymi zbiornikami? Powiem Wam szczerze, że była taka nostalgiczna myśl, że kurde, to będzie wszystko trudne, jakieś przenosiny, kupowania, jakieś wykończenia, jakieś takie rzeczy, że to jest chyba nie najlepsza opcja, że może wygasić te zbiorniki, a później coś zrobić, ale tutaj na szczęście zadziałała moja Marta i powiedziała nie, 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 to musi tak zostać i to mnie jakoś tak zmobilizowało i zrobiliśmy pewien myk.
Ten myk polega na tym, że zdecydowałem na szybko i zamówiłem szkło, bez większych przemyśleń, co nie okazało się do końca dobrym pomysłem, ale o tym później. Zamówiłem szkło 50 na 40 na 50, także trochę większe od tej kostki, którą ja miałem gdzieś na samym początku, to jest około 100 litrów. Szkło przyszło szybko, zlaliśmy dwa zbiorniki w jeden, przełożyliśmy w jednym i drugim małym zbiorniku było po jednej żywej skale, no i włożyliśmy te skały. Nie przekładałem piasku, ani czarnego, ani Samoa Pink od mojego syna, no bo teoretycznie można było tak zrobić, ale trzeba by przepłukiwać, to trochę bez sensu, mogłoby gdzieś, parametry mogłyby wystrzelić fosforany, azotany, więc kupiłem nowy piasek, tym razem biały. Białego jeszcze w tej koncepcji naszej tych trzech nie było. No i gdzieś tam odpaliłem tą kostkę, która stała na starej szafce jeszcze w mieszkaniu w bloku. I co jest ciekawe, słuchajcie, tu jest pewien myk, którego właśnie nie przemyślałem odnośnie szafki, bo jak już <laughs> była ta kostka, mówię, okej, klimat, wiedziałem, że akwarium będzie stało w sypialni, tak jakoś takie było założenie. Sypialnia w większości biało-drewniana, któregoś razu Wam tutaj może jakiś ogląd zrobię, Wam pokażę, jak to wygląda. Ale na czym rzecz polega? Jak zacząłem oglądać szafki, to wyszło na to, że jakiejś dobrej szafki w takim rozmiarze, no, jeśli chodzi o tutaj 50, to wyszło na to 50 na 40 to jest problem, bo wszystkie szafki były gdzieś tak 50 czy 60 albo więcej, ale na 30. W zasadzie w tym rozmiarze na 40 szerokie, no to była tylko jedna, którą przynajmniej ja znalazłem, Juvelido 120, ale z kolei to była 60. No więc tu 50, tu 60, także akwarium jest tutaj trochę jakby krótsze, ale konstrukcja jest na tyle solidna, że na razie to się wszystko dobrze trzyma. No z czasem na pewno zamówię tą akwarium 60 i się tutaj to przełoży, no ale bez przesady, nie ile razy można gdzieś robić przekładek. Wyszło na to, że w jednym momencie, jak zlaliśmy akwaria, to zrobiliśmy jedno. Od tego momentu powiedzmy, że minęło jakiś miesiąc z hakiem, jak już wtedy zaczęliśmy przeprowadzać akwarium do domu, także no w zasadzie półtora miesiąca, także przekładka, a później przenosiny, także było tutaj trochę, było to trochę hardkorowo.
Zresztą za chwilę Wam pokażę, jak to wygląda na takim krótkim filmiku, jak wygląda to akwarium, ale dzisiaj to nie jest czas i miejsce. Na razie chciałem tylko Wam pokazać, że żyję, że w dalszym ciągu w jakimś stopniu siedzimy w temacie akwarystyki. Może już nie mamy trzech szkieł, mamy jedno, no ale jest to jakaś ewolucja, także żyje nam się fajnie. Zbiornik powoli, mam nadzieję, że gdzieś tam będzie też hulać. O tym, jak jest prowadzony, jak wygląda, to już w następnym materiale. Także wydaje mi się, że na dzisiaj to wszystko. No i słuchajcie, coś, czego nie mówiłem dawno, także Koala Reef kończy transmisję. Trzymajcie się, do zobaczenia.